Witajcie z Poznania, z kolejnej edycji targów motoryzacyjnych Poznań Motor Show. To tutaj przez kolejne 4 dni bić będzie motoryzacyjne serce Polski. Ja nazywam się Juliusz Szalek i na co dzień testuję dla Was na kanale OTOMOTO TV samochody nowe, ale dzisiaj będę Waszym przewodnikiem. Zapraszam na krótki, subiektywny przegląd tego, co na targach najciekawsze i najdziwniejsze.
Subskrybuj kanał OTOMOTO TV, aby nie przegapić kolejnych filmów. Kliknij czerwony przycisk i włącz wszystkie powiadomienia. Odwiedź także nasz blog, gdzie znajdziesz testy, porady i aktualności motoryzacyjne. motopedia.otomoto.pl.
Jeśli nie macie planów na najbliższy weekend, to musicie sobie zarezerwować przynajmniej jeden dzień, żeby zobaczyć wszystkie atrakcje Poznań Motor Show. Są tutaj kampery, samochody osobowe, samochody dostawcze, spalinowe, elektryczne, motocykle, skutery, kłady, dosłownie wszystko. Zapraszam Was do pawilonu numer 5 na pyszną kawę, ale nie tylko. Kto mi powie, czym jest marka Maxus? To jest chińska marka, która szturmem wchodzi na polski rynek. Zobaczcie, jaki to jest olbrzymi samochód. Model Mifa 9, jeden z większych. 9 osób, dwa silniki elektryczne, naprawdę całkiem spory zasięg i dobre wykonanie. Dzień dobry. Jak prezentuje się w chińskim samochodzie? Mogę przesunąć się do tyłu? Haha, a tam, słuchajcie, są nie fotele, tylko rozkładane niemalże sofy. Wybornie, wszyscy uciekli, więc mam tutaj naprawdę bardzo dużo miejsca. Zobaczcie, jaki to jest wygodny fotel. Są miejsca na nogi, tylko nie wiem, dlaczego nie działa. Ale mogę na przykład sobie otworzyć schowek. Proszę bardzo. Stolik. O, musiałbym schudnąć do tego stolika chyba. O, nawet taki plastikowo-drewniany. Wreszcie samochód na moją wysokość, a mam 198 cm wzrostu. Zobaczcie, można by pomyśleć, że to jest taka kopia trochę Transita. Nie, to jest Maxus, elektryczny samochód dostawczy, który potrafi przejechać do 350 km. Baterię 88 kWh. Ładnie, co? No, trochę przypomina Transita. Skoda Enyaq Sportline iV, ID Buzz to wszystko są samochody, które już są jakoś tam znane. Volkswagen ID5 GTX także i nawet możecie to auto zobaczyć na naszym kanale, ale tak naprawdę dużą nowością jest nowy Volkswagen ID3. Auto, które przeszło facelifting. Zmieniono przód, zmieniono kilka dodatków, ale silnik i baterie są takie same. A poza tym auto jest zamknięte, więc nie zwracamy na nie uwagi.
O, Suzuki. <laughs> Kurczę, że taka marka jeszcze istnieje i funkcjonuje. Tutaj nie ma jakichś szczególnych, spektakularnych nowości. Cały czas dużym wzięciem cieszy się Jimny. Suzuki Jimny, który jest, uwaga, z silnikiem 1.5, samochód, który jest dwuosobowy i jest prawdziwą terenówką. Wiecie, ile kosztuje? 108 tysięcy złotych. Przyznacie, że świetna zabaweczka, nie? Targi motoryzacyjne to nie tylko premiery i nowe modele, to także konferencje, pogadanki i ważne tematy. Tym razem OTOMOTO opowiada o internetowym samochodzie roku. Bardzo ciekawy temat. Hasłem tegorocznych targów jest motoryzacja w najlepszym wydaniu, a jeśli tak, no to McLaren Artura jest tego najlepszym przykładem. A co z elektrykami i hybrydami? Tak, tak, moi drodzy, McLaren także wchodzi w erę elektromobilności. Hybryda plug-in, 585 koni mechanicznych z silnika V6 i dodatkowe 95 koni z silnika elektrycznego. W strefie Luxury i Sports Car oczywiście samochody, które powodują szybsze bicie serca. Aston Martin w niesamowitej specyfikacji DBX 707. Jak sama nazwa wskazuje, 707 koni mechanicznych. Niezły, co? Właśnie się dowiedziałem, że źle otworzyłem te pięknie wyglądające klamki. Zatem Stasiek pokaże nam, jak to zrobić poprawnie. No przecież to takie proste. No i trochę tak z boku, między kawiarenką a biurem targowym stoi prawdziwa premiera motoryzacyjna. Ineos Grenadier. Pewnie możecie sobie pomyśleć, że to auto bardzo podobne do Defendera. I bardzo dobrze, bo to jest samochód, który powstał właśnie na Defenderze, z którym Land Rover przecież się rozstał i zakończył jego produkcję. Samochód zbudowany na ramie z sześciocylindrowym rzędowym silnikiem BMW. Zawieszenie Bilsteina. Naprawdę, jeśli marzycie o aucie terenowym, lepszego wozu dzisiaj nie znajdziecie. Na stoisku Mercedesa oczywiście także elektromobilność pełną parą, czyli wszystkie samochody z rodziny EQ. Ale Mercedes nie zapomniał o sportowych emocjach, czyli pokazuje wszystkie samochody z rodziny AMG. Król jest tylko oczywiście jeden, to G-klasa. I tak się zastanawiam, co ludzie widzą w tym samochodzie. On zdaje się krzyczy, nie mam fantazji, ale mam pieniądze. Ale są też samochody, które mówią, mam fantazję i mnie stać. A jeśli ktoś ma naprawdę fantazję i nie boi się samochodów używanych, no to zostaje na przykład wybór spośród różnego rodzaju BM-ek. Moje serce skradła Isetta.
I kto powiedział, że się nie mieszczę? Tylko nie ma jak zrobić zimnego łokcia. Zostaje zrobić zimny palec. Mazda pokazała dwie ważne premiery. Pierwsza to sedan. Kto jeszcze pamięta o szóstce? No to jest Mazda z okazji dwudziestolecia, czyli trochę na pożegnanie tego modelu, pokazała nowe wcielenie szóstki. A za moimi plecami Mazda MX-30, czyli elektryczno-hybrydowy crossover, tylko że z silnikiem Wankla pod maską. Oto Mazda MX-30e Skyactiv R EV. Ale tak naprawdę najciekawszy system kryje się w Maździe CX-60. To Driver Personalization System. Wystarczy, że wpiszę mój wzrost, a fotel i kierownica same ustawią się właśnie do mojej pozycji. Uwaga, sprawdzam. Nie byłbym sobą, gdybym nie sprawdził. 2,10 to jest maksymalny wzrost. Ja mam 198. Proszę bardzo, start i dzieje się magia. Zdaniem Mazdy taką pozycję powinienem mieć za kierownicą. A teraz szybciutko do SsangYonga, bo została nam minuta do premiery. No i jest też wreszcie strefa wideoblogerów. Są celebryci? Oczywiście, że są, ale nie ma Gosi Rdest, nie ma Karoliny Pilarczyk. Jest... O, jest Kickster. Chodźcie. Cześć, możemy sobie zrobić fotę? Telewizja, telewizory.
No nie wiem, to trzeba by odpowiedzieć teraz, nie wiem. Bezpiecznie powiedzieć, że robimy sobie ze sobą.
Wszystkiego dobrego, wpadajcie. A to jest strefa elektromobilności. A to jest strefa kamperów. To idealny moment na krótki odpoczynek.
I w takich warunkach można planować najbliższe wakacje. A to jest strefa motocykli, tak naprawdę salon motocykli. I jeśli wydaje się wam, że motocykle tylko hałasują, to guzik prawda, bo motocykle są teraz elektryczne. A jeśli wydaje się wam, że zawędrowaliśmy do jakiejś strefy retro, to jesteście w błędzie, bo takiego Royal Enfielda możecie sobie kupić nowego. Ten model nazywa się Continental GT, wersja Mr. Clean. No tak, pucować jest tutaj co. A jeśli nie stać was na prawdziwe cztery kółka, no to zawsze możecie sobie kupić taki przepiękny plakat swojego wymarzonego samochodu. Ile takie auto kosztuje?
W granicach 400 zł już oprawione w piękną ramę z paspartu.
Nic, tylko kupować. Cuprę na pewno kojarzycie, ale czy kojarzycie tę tablicę rejestracyjną? To jest chyba jedna z najbardziej rozpoznawalnych tablic rejestracyjnych w Polsce. 1 na 1. W policji też są prawdziwi fani motoryzacji. Tak, tak, w tej firmie też się zbroją. Jest nowa Kia, nowa BMK, nowy Ford Ranger, no i nowy Hydromil. Uważajcie. Umiecie takie cuda? Ja bym nie potrafił za chińskiego boga. A to jest strefa stantu. Tutaj codziennie 3 razy odbywają się pokazy. Tak, takie cuda, jak chcecie zobaczyć, to musicie koniecznie przyjść na Poznań Motor Show do strefy stantu. Teraz czekamy na dym. Czekamy na dym, może się pojawi. Jej! Wracamy na strefę stantu.